Kochani, jest za 15 siódma. Widzieliście moją torbę treningową, to znaczy, że przede mną trening numer 2. Do zobaczenia później. Pa! Taki czerwony buraczek jestem. Drugi trening zaliczyłyśmy. Sandra nam dzisiaj dała popalić.
Zajebiście, znowu zajebiście, motywujcie się, trenujcie.
Patrzcie, patrzcie, jaki to, tak jak ona ładnie sobie słucha, jaki szczureczek po buzi. A moje jabłuszka takie czerwone.
I ty będziesz szczureczek, zobaczysz. Jeszcze parę treningów, jeszcze parę treningów.
Już lato wszędzie. Zobaczcie, nawet w Libro już styl marynarski. No, jakie słodziaczki. Ile to kosztuje? O, to jest bezcenne. To wszystko jest bezcenne. A nie, poczekajcie, ślepa jestem. 2,99 kosztuje. A, to też była cena. 2,79. Skrzyneczka na skarby. Ona kosztuje 5,99. Zobaczcie, jakie śliczne. 3,99. To jest bardzo ładne. Tylko mi do niczego nie pasuje akurat taki styl. Także dziewczyny w Austrii, możecie śmiało iść do Libro na zakupy. Zobaczcie, jakie ładne rzeczy. W Polsce chyba nie ma Libro, nie? 4,99. A tutaj mamy Dzika Afryka.
Kosztuje 9,99. Nawet ceny są spoko. Nie są nawet takie bardzo drogie. Dziki kot kosztuje 12,99. 5,99. Tutaj mamy jakąś makramę za 12,99. To są zestawy do pielęgnacji dłoni. Kremik i jakaś szpatułka do tego. Tak wygląda stacja metra Siebenhirten. To jest ostatnia stacja U6, na której zawsze wysiadam. Ona ma dosyć ciekawą architekturę. Właśnie chciałam Wam coś o tym opowiedzieć, bo widziałam na Wikipedii <laughs> trochę informacji, także zbiorę jakieś ciekawostki i Wam na ten temat powiem, bo zobaczcie, jaka fajna. Tutaj przed nami jest budka z gazetami właśnie, które zbieram na prasówkę. Codziennie od poniedziałku do piątku są nowe gazetki. No. Tutaj mamy jeszcze drugą gazetkę, z której korzystałam wcześniej, ale dużo informacji się powtarza, a w sumie w tej ubanowej Heute są takie najśmieszniejsze jakieś wpisy, także z tamtej wolę korzystać, żeby Wam trochę humor poprawić jakimiś pierdołkami z dnia codziennego.
No nie wygląda ta stacja jakoś tak spektakularnie. <laughs> Tak jak wszędzie. Mi chodziło w sumie tylko o tą architekturę. Także nad tym się skupię i poszukam troszkę informacji. Tutaj jest nasza ulubiona budka z kebabem. Zawsze dobry, świeży, więc jeżeli będziecie tutaj w okolicy, to musicie koniecznie sobie tam spróbować. A tutaj ulubiony nasz turecki sklep, gdzie zawsze kupujemy świeże pieczywo, warzywa, owoce. Ciemny bakłażan. A tutaj biały bakłażan. Nawet nie wiem, jak smakuje. Nigdy w życiu nie widziałam wcześniej białego bakłażana. Tutaj mamy też dwa rodzaje cukinii. Ale ta zielona, ciemniejsza, ma trochę bardziej intensywny smak.
Tutaj mamy jeszcze jeden rodzaj cukinii, ale tej też nigdy nie próbowałam. Nawet nie wiem, czy jest różnica jakaś w smaku, czy nie. Może wy próbowałyście, to napiszcie, bo jestem sama ciekawa, czy warto testować. A tutaj mamy takie mini oberżynki. Także tak wygląda nasz raj wegetariański. Ja bardzo lubię u nich kupować właśnie warzywa. No rzadko się zdarza, żeby coś tam było, wiecie, takie zleżałe jak w sklepach notorycznie. Na przykład tutaj cukinię wczoraj popatrzyłam w szparze, który jest zaraz obok, to już te końcówki były takie miękkie, wiecie, ona już nie była taka za świeża. Tutaj wszystko takie fajne, jędrniutkie. No, do tego kupiłam sobie ostrężyny, się to nazywa. Ja zawsze na to mówiłam ostrężyny. Powiedzcie mi, jak to się nazywa właściwie. Zawsze wołałam do babci, że lecę na działkę na ostrężyny, bo tam gdzieś krzaki takie rosły pod płotem i po prostu z drzewa zjadałam. No ostrężyny, no jaka może być inna nazwa? Ktoś mi kiedyś zwrócił uwagę, że to się inaczej mówi, ale nie wiem, ja znam tylko taką. No i tu kupiłam sobie pęczek rzodkiewki, kalafiorek taki fajny i pieczywo. Balkan Brot standardowo dla Grzesia. To jest biały chleb i on go bardzo lubi, nie boli go brzuch po nim. Także super. No ja od czasu do czasu kupuję sobie taką maślaną bułkę z sezamem. Ona jest w środku bez żadnego tego, no, bez żadnego tam farszu, czy bez jakiego. Co Wam właśnie jeszcze koniecznie chciałam pokazać, to jest ten płyn do płukania. Czerwonego chyba jeszcze nie miałam. Te pozostałe wszystkie. Ja najbardziej w sumie lubię fioletowy. Żółty też jest fajny, ale czerwonego chyba nie próbowałam, właśnie dlatego chcę przetestować. W sumie kupiłabym sobie wszystkie, ale już miałam za ciężkie siaty do noszenia i dlatego nie wzięłam. Tak, także tak wyglądają moje zakupki z tego sklepu. W tej chwili jest za 15 dwunasta, także muszę sobie zrobić śniadanie, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Ogarnąć i muszę lecieć do lodziarni, bo Grzesiek jedzie dzisiaj z Lukasem do dentysty. A tutaj jeszcze się zapomniałam Wam pochwalić, że kupiłam tego kwiatuszka, który widzieliście w poprzednim filmiku. Tak mnie wołał, wołał, aż musiałam się zlitować. Fajny jest, nie? I ten kwiatuszek razem z doniczką kosztował tylko 4,99. No i zobaczcie, my już nie wpuszczamy w ogóle ludzi do środka, bo nie można siedzieć, bo u nas jest za mały odstęp między witrynami a stolikami. Musi być minimum 2 metry, więc wiecie, ryzyko za duże. No ale zobaczcie, ludzie siadają, no tu są akurat dzieci, siadają na parapecie, na zewnątrz, no co mam zrobić? Mam ich przegonić? A teraz gdyby mnie ktoś zgłosił, to kara jest 1500 euro, sobie wyobraźcie, za coś takiego. No akurat <laughs> dzieciaczki same pojechały. No ale jak mamy dużą kolejkę, to naprawdę nie jesteśmy w stanie tego upilnować. Już tutaj przyklejaliśmy karteczki, na których pisało, że nie można siadać, ale dzisiaj przyszłam i widzę, że te kartki są zerwane.
Więc ludzie już mają dość tych rygorów. <laughs> Tutaj mamy gotowego babla. <laughs> U was się na gofry bąbelkowe. Tak jak Wam mówiłam, jestem w tej chwili sama w lodziarni, bo Grzegorz pojechał do dentysty z Lukasem. Lukas to jest jego 14-letni syn z poprzedniego związku, małżeństwa. No i właśnie on jest co 2 tygodnie na weekend u nas zawsze. A, hello! Muszę kończyć. Kochani, jestem teraz z moją córką Martą. Jedziemy odwiedzić moją siostrę i chciałam Wam pokazać to miejsce. Jesteśmy w 11 Bezirku. Jeszcze 2 lata temu w ogóle nie było tutaj tych bloków. Były tylko pola, tu było takie fajne miejsce do mieszkania. Taki spokój. Tutaj jest troszkę parku. Z tej strony tych wszystkich bloków też nie było. Tam widzicie tylko te starsze kamieniczki z przodu. Znaczy tam z tyłu, o. Te stare kamieniczki. Tego wszystkiego nie było. I dlaczego Wam chciałam pokazać to miejsce? Bo ja jeszcze nie widziałam, szczerze mówiąc, tak wielkiego skupiska bloków na jednym miejscu. <laughs> Tutaj jak ktoś mieszkał, to miał wtedy taką idyllę, fajnie, dużo zielonego. Tutaj był jakaś malutka restauracyjka. Tej billi też nie było. Właściwie od tego się zaczęło. Najpierw powstała ta billa, a potem wokół niej zaczęło powstawać jedno, drugie osiedle. Tutaj będzie ten budynek, to będzie uniwersytet. Tam już z tyłu to nawet nie pokazuję, tam jest też pełno bloków. Nie wiem, widzicie tutaj w kolejnym rzędzie. I teraz zobaczcie, co się tutaj dzieje. Normalnie blok na bloku. Jeżeli chodzi o biznesowe sprawy, to jest bardzo fajne miejsce. Tutaj jeszcze wisi ogłoszenie w sprawie lokalu, ale niestety nieaktualne. Tutaj by było idealne miejsce na lodziarnię. Zobaczcie tam z tyłu. Następny rząd bloków.
بخوای ما مزاحمت نشدم با زور خواهی باز تو می‌رفت.
To zobaczcie. Tam są kolejne, za tymi blokami są jeszcze następne bloki. I to wyobraźcie sobie, że jakieś 2 lata temu tego wszystkiego nie było. Tu. Ja bym tak mieszkać na pewno nie chciała. Teraz, co się dzieje tutaj? Tak jak mówię, to są już stare kamienice, które tutaj były od zawsze. Moja siostra mieszka w tych okolicach chyba około 15 lat. I tak naprawdę bardzo przyjemnie się tutaj spacerowało.
Jeszcze jest teraz taka dosyć wczesna godzina, więc nie ma tylu ludzi na zewnątrz, nie ma tyle dzieci. Ale po południu to tutaj jest jak na bazarze. Niby bloki same w sobie dosyć ładne. Zobaczcie tam. Już nie chce mi się tam wchodzić nawet, ale tam jest pełno bloków. Przecież tutaj się można udusić. Zobaczcie. Tutaj mamy kolejny plac zabaw i kolejne bloki. O, zobaczcie, jeden na drugi. W sumie właściwie ludzie patrzą jeden drugiemu w okna. To oczywiście nie jest koniec, bo tam z tyłu budują się następne bloki. Także kilkanaście lat temu to była taka bardzo spokojna, jeszcze kilka lat temu nawet, to była taka bardzo spokojna okolica. I tutaj fajnie sobie ludzie mieszkali, nie było żadnych hałasów. W tej chwili powstają tutaj bloki z tanimi mieszkaniami, więc ludzie bardzo chętnie się tutaj sprowadzają i ciągną za sobą swoje rodziny, znajomych. Tutaj przede wszystkim jest bardzo dużo tureckich rodzin. Kurczę, nie chcę, żeby to tak brzmiało <laughs> nieprzyjemnie, nie wiem jak to mam nazwać, ale no takich bardzo, bardzo wielodzietnych rodzin. O, tak może to nazwę ogólnikowo. Junia, chciałabyś tutaj mieszkać?
No nie.
<laughs>
Lecimy do Warszawy w następnym tygodniu? Albo za dwa?
Słyszycie, co Marta powiedziała? Czego ty chcesz ode mnie? Czego?
Coś polecieć, gdzieś coś zrobić.
<laughs> Słuchajcie, Marta ma taki pomysł. Powiedz, powiedz co, powiedz.
Czy lecimy do Warszawy w następnym tygodniu?
Po co? Powiedz po co?
Na pierogi.
<laughs> No.
Marzą mi się.
Marta ma taki pomysł, żeby polecieć na jedną noc do Warszawy, tak?
Tak.
Na jedną noc do Warszawy, żeby jakąś zajebistą pierogarnię odwiedzić. Ona już tam kiedyś była.
No, albo do Gdańska też można, tylko że do Gdańska ciężko o lot.
No. A ile się leci do Warszawy?
Półtorej godziny niecałe.
No, także na pierogi do Warszawy. <laughs> A jak się nazywa pierogarnia? Bo może ktoś jest z Warszawy, będzie wiedział, o takiej pierogarni mówimy.
Nie wiem, no na Z, na Starym Mieście i chyba na Z, ale nie pamiętam.
No, także do pierogarni na Z na Stare Miasto. A on taki ładny jest, Kaziu. Ładny taki, przystojny.
Przystojny.
Nieraz te oczka jak takie zrobi, rzeczywiście takie ładne, to.
Kaziu. A co tu ci się dzieje z tym kwiatkiem?
To jest, kurczę, właśnie chyba nie odżyje, to jest ten oleander. Przesuszyłam go, kurczę, przez zimę chyba w chałupce i ten chyba nic z niego nie będzie. Daję.
Ty trzymałaś go w domu, tak? Przez zimę?
Nie, nie, w chałupce trzyma się.
A w tej chałupce? W tej?
No, no, no. Wszystkie te trzy, widzisz, te dwa to tak próbują się odżyć, ale ten już nic z niego nie będzie. Dwa razy daję mu w tygodniu ten Duna, ale będę musiała. Tylko ręce.
Ale jego można pewno jakoś obciąć.
Ale no i co z tego? Babcia, pamiętasz, też popcinała, któryś tu jej ten Włoch wtedy popcinał i też go musiała wyrzucić. Się przycina nieraz, ale już tu też przycięłam na dole, bo było całkiem suche i nic z tego nie wyrośnie, nie wyrasta.
Mhm.
Musiała nowy wziąć kupić.
No ale to może wiesz, trzeba to obciąć. Ja się nie znam, ale może to obciąć i wsadzić na razie do wody, żeby puściło korzonki. Bo ja na przykład tak zrobiłam z moim jednym kwiatkiem i puściło mi.
A nie wiem. To są z różnych kwiatek, ale nie wiem, czy tak, czy oleandra się tak rozteguje. Trzeba, musiałabym sobie poczytać, jak można. Ale to taki najmniejszy 5 euro kosztuje, mi się, będę chciał w szklance tyle trzymać i później.
Bo szkoda, bo on tutaj...
Najmniejszy kupisz za 5 euro gdzieś teraz.
Bo zobacz, bo on tutaj, popatrz.
Ja go tylko sama na ręce później umyj, bo oleander jest trujący, żeby sobie oczy nie zatarła, bo będzie ścipać.
Czemu? Aha.
A tu jakie fajne, widziałaś, Misik? Jakie jesienne liście? Co to jest?
Nie pamiętam, jak to się nazywa.
Ale super to wygląda i to nawet kwitnie.
No. Ale tamten tam w środku, w tym skalniaczku jest też rodzaj, to te czerwone do góry rosną, to też jest.
Które?
No to w środku z tymi czerwonymi.
Aha, to? To tutaj?
No.
To jest to samo?
Tak, tylko ma zielone liście i kwitnie na czerwono, a ten będzie na biało kwitnął. To są różne odmiany koloru.
Aha.
Tu mam granat, taki ciemny granat, taki ciemny czerwony. To też jest wszystko z tej samej rodziny.
I nie wiesz, jak to się nazywa.
Nie zapomniałam, z głowy mi wyleciało.
A co ty tutaj masz? Nie, co to jest? Truskawka?
Nie, nie mam truskawek.
To co to jest? Ja to kompletnie nie mam pojęcia, ale takie liście... Chociaż nie, no gdzie truskawka?
To jest to samo, Marzenka. To jest też ten sam kwiatek, tylko inny kolor.
Ale jakie ogromne liście ma.
No, bo już jest starszy. Tam jest też czerwony, tamten to jest pierwszy z tyłu. To też go jako pierwszy kupiłam. A to jest chyba chwast ten, który jest żółty, mi coś mi wyrosnął.
Super. Bardzo fajnie.
Tu mi zgniło coś.
A tu goździki masz.
No. Melken.
Ja kiedyś, jak byłam młoda, to nie cierpiałam tych goździków. Myślałam, Boże, jakie einfachowe, brzydkie kwiatki. Ale teraz mi się tak podobają, jak gdzieś w kwiaciarni widzę, to takie urocze.
Bo to są te, no takie, to są te malutkie takie ogrodowe. Tam tu muszę chwasta, nie mam jak tam wejść. To chyba chwast mi wyrosł.
A w tej doniczce duże, to co to jest?
To jest ta to mama miała, ten japoński taki, ten. On ma później tak jakby winogronka takie czarne wyglądają te kwiaty.
A ten mak ktoś gdzieś tutaj sam ci się tak posiał?
Tak, to są polne takie.
Samosiejka.
<laughs> Ja zawsze się na zimę już nie kupuję żadnych już petunii czy tych innych kwiatów. Najbardziej mi się trzymają właśnie pelargonie, co ja zawsze mam tylko tu. Tylko, no te wszystkie to są wiszące pelargonie.
A które to są pelargonie?
Te na dole to są stojące.
Aha, i to jest ten sam kwiatek, tak?
Tylko to jest inna. Nie.
Ten to jest
No, to jest inny. On będzie też na biało miał kwiatuszki takie.
fajne. Ale ta róża też jak ci się ładnie rozrosła, co?
Które znów są ten, zauważyłam dzisiaj, mszyce się pojawiają.
Mhm.
Ja to wszędzie też miałam róże, ale się nigdy nie trzymały. Bo wyrzucałam w tamtym roku. Dlatego oleandry to kupiłam i tak. Nawet nie wiem, czy w ogóle nie będzie. Nie wiem, czy to w ogóle będą mieć kwiatki tamte.
Co, Kaziu, też chcesz pogadać?
Ten to teraz tak wygląda trochę nie za fajnie. Ten duży ten krzaczek, co się rozrasta, ten z białymi kwiatami, no.
Który? Ten biały, no.
Nie wiem, nie pamiętam. Ja go od małego miałam, ale on na jesień później ma takie jak jarzębinki, takie czerwone kuleczki. Jak to wygląda ładnie.
Ale to jest ten sam, co tam jest, ten wielki?
Nie, nie, po liściach widzisz, że jest inny. Ten to jest chyba tutaj za różą mi się samo jakoś zasiał. To bo widziałam na wiosnę wcześniej, tak samo kwitnął.
Bo wiesz co, jak byłam w parku, to widziałam właśnie, tylko teraz nie wiem, czy ten duży, czy takie jak ty masz tam na dole. To właśnie takie z białymi kwiatuszkami w parku, jak tam chodziłam koło nas, koło domu.
No tylko to nie wiem, tylko ja to kupowałam, a w tym, a no w sumie też w parkach mogą sadzić. To też w ogrodniczym kupowałam w Obi wtedy. On był chyba 3 razy przesadzany, bo się nigdzie nie miał zaklimatyzować.
Zaklimatyzować.
No a teraz się tak wyrosło troszkę.
Mhm.
No jest troszkę, tam też masz trawy wszędzie rośnie.
Ale to, że tutaj wam zarosło, to jest tak fajne, bo tam nikt was w ogóle już nie widzi, nie? Co, Kaziu, powiesz? Masz parcie na szkło? Masz? Kaziu?
Weź się na spacer z nimi do Sycyni, jak chcesz.
Już chyba chce iść do domu, co?
Jak go weźmiesz na sznurek, no to pójdzie z tobą.
A już się tak poplątał wokół tego krzesła, że...
Bo on się prosi każdego, żeby ktoś go wziął na spacer.
No tak chodzicie przed blokiem z nim na tej smyczy?
Nie tutaj, no to...
Aha, na ogródek. A.
Nie, on się boi. Kiedyś go, ja go przez, ona chyba wracała ze sklepu, przez płot go dałam, żeby z nim pochodziła.
No.
Jak spieprzał do domu, zaraz chciał lecieć. Boi się w ogóle tamtej strony.
Mhm.
Jeszcze jak auto jakieś podjedzie czy coś, no tylko tak wiesz.